Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dead by Daylight. I w tym odcinku będziemy sobie grać tym razem nie killerem, a surwem, bo był tylko jeden odcinek z surwa, a reszta była z killerów, więc chciałbym trochę też dorzucić tego surwa. Chociaż tak do oglądania, o kurde, idzie tu. Demogorgon jest, nie? Tak. Ma ten swój dźwięk taki, bo on ma inny dźwięk generalnie bicia serca niż wszyscy inni. No i pomimo, że tak naprawdę nudniejsze jest do oglądania oglądanie właśnie Survivora, bo przez długi czas działa to w ten sposób, że po prostu naprawiamy geny albo coś w tym stylu, a na zabójcy cały czas gonimy się z kimś albo coś, no to i tak ten surv jednak jest fajny i jak dla mnie i na trochę uwagi zasługuje jak dla mnie. Idzie się do małego z nim bawić. Ciekawe, jak długo będzie się z nim lupował. Dobra, może ja się jednak ulotnię, bo będzie mnie gonił. Czy nie? Nie, nie goni mnie. No to ja Funfelowi pomogę. Zniszczył to zniszczył. Chodź, przy okazji sobie żetonek nabiję. Chcesz, żebym cię uleczył? Nie. Chcesz to chyba. Czy chcesz jednak? Dobra, chcesz. To cię uleczymy, jak chcesz. On się z kimś innym teraz goni, to mamy czas akurat, żeby zrobić tego gena pewnie też. I położył go już. Nie lupowałem się z nim, więc nie wiem, czy on jest w ogóle dobry. No ale może być, w sumie skina kupił. To nic nie znaczy, ale myślę, że typek, który nie chciałby dużo grać daną postacią, nie kupiłby skina tak po prostu sobie. Albo coś tam pogrywać. Więc myślę, że nawet jeżeli jakiś skillowy nie jest, to może być doświadczony i coś tam pykać. Następnego położył. Ale ten pobiegł gdzieś, więc raczej pomóc mu. Ja muszę dokończyć tego gena, bo on jest teraz ważny naprawdę. A ten mu uciekł.
A nie, nie uciekł, tylko ten ściągnął go właśnie. Ziombel. No, biegnę tam. Z tego co widzę, on chyba nie rozłożył dużo tych w ogóle. O kurde. I taki myk. Nie ma tak łatwo. Dobra, jak on to niszczył. O kur... Żebym odwalił teraz. Dobra, zgubiłem go. Czyli jako tako dobry, znaczy mocny nie jest. Znaczy mocny. Postać jest mocna, ale on jako tako dobry jakoś specjalnie na nie nie jest. Widywałem lepszy i grałem na lepszy. Mi się jakoś specjalnie, szczerze mówiąc, ten Demogorgon na razie, na chwilę obecną nie podoba, bo przeważnie to się zmienia po jakimś czasie, tak jak teraz mam na przykład zajawkę na konkretnego killera, nie powiem jakiego, bo się z niego niedługo pojawi odcinek, więc nie chcę zdradzać, jaki to jest, żeby taka mini niespodzianka była, niekoniecznie niespodzianka, no ale żeby ten... Może dla kogoś będzie zaskoczenie, ale fajna to jest postać, jak dla mnie mi się przyjemnie nią pyka, to właśnie wrzucę ją niedługo. I też planuję wrzucić kolejną serię na kanał jakby, tak jakby zreaktywować ją teraz. I niedługo pewnie tak się właśnie stanie. No, on to zniszczył. Ja muszę uciekać. Dobra, tu mam paletę, także spoczy, ale lecę dalej. Mam tu podwójne okno? Tak. Ale zostawił mnie chyba, nie? Nie, nie zostawił mnie. Czy zostawił? Co on robi? Nie wiem. No dobra, dokończyli tego gena, co ja miałem. Miałem krótkie cięcie, bo miałem coś do zrobienia na szybko. No i typek wyszedł z rage quitował. Ten gen jest zrobiony, dobra. Nie? Nie, nie jest. On tego nie zniszczył? Mi się wydawało, że niszczył to.
On mi zrobi gdzieś tam gena widocznie. Dobra. Skoro jeszcze jeden został, jest nas trzech, to na spokojnie to zrobimy. Widzę, tam jeden jest. Nie jest on zrobiony, on regres ma, to będziemy go robić. No, on jest mocno zrobiony. Fajnie by było, jakby tamten ziomek mu pomógł jakoś, czy coś. Albo żeby ten go nie podnosił, bo się pewnie goni z tym. To jakby ten miał adrenalinkę, to by było fajnie. No muszę to dokończyć. No on go podniósł. W ogóle nie byłem ranny jeszcze w tej gierce, nie? A idę mu pomóc. On chyba się właśnie... Gdzie on go położył? Nie wiem. Tam. No, czyli nie jest jakiś specjalnie głupi. Nie mam decisive'a. Mam wyczerpanie po adrenalinie, o nie. Nie mam decisive'a. Zapomniałem, nie chcę tego przegrać. Muszę się uleczyć. A ten go ściągnął. Najgorsze jest to, że wszyscy jesteśmy ranni. No a jeden jest powalony. Dwóch jest powalonych. Chodź tutaj. A nie, on go podniósł teraz. On mu uciekł, dobra.
Ja bym mógł iść otwierać bramę. Tylko nie wiem, czy uciekniemy. Przypał. Jakby ten typek mu jeszcze tak pouciekał z 10 sekund, to by było fajnie. Daleko był. Nie wiem, czy się wrócę i mu pomogę, tak szczerze. Nie, on już ma dętkę. Dobra. Jest tu może jakiś item nie rozwalony. Chodź, ziomek. No chodź. Idzie tu czy nie? Idzie, idzie. Dobra, nara. I ucieknięto. Fajnie w sumie, że na odcinku akurat uciekłem. Na tamtym meczu z Surva chyba właśnie nie uciekłem. Także ten jest git. No i to by było w sumie na tyle z tego odcinka, bo już skończyliśmy, jak widzicie, rozgrywkę. Dostałem dwa aż? Wow. Dawno nie dostałem dwóch postępów rangi na surwie. Na killerze jeszcze mi się zdarzało niedawno. Nawet, nie wiem, w ostatnim meczu chyba dostałem dwa te punkciki, ale na surwie naprawdę dawno. Zresztą to dobrze, bo we wcześniejszych potraciłem meczach, bo mnie tunelowali i odrobiłem się teraz tak naprawdę. Znaczy jeszcze nie w 100%, bo miałem chyba 10. rangę. Ale mniejsza o to. Także to było na tyle z tego odcinku. Jeżeli Ci się spodobało i chcesz więcej tego typu odcinku, na przykład z surva, konkretnie z surva, no to zostaw, wiadomo, łapkę w górę, subskrypcję i napisz w komentarzu. Naprawdę ważne to jest, żeby napisać w komentarzu. Na 100, naprawdę, naprawdę ważne. I to jest o wiele lepsze, że ja będę wtedy wiedział, że ktoś rzeczywiście się pofatygował, żeby napisać ten komentarz, że chce kolejny odcinek i go nagram z chęcią. Chyba zrozumiałem, tak mi się wydaje. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!